Felga, felga!
Dobra, do przodu. Ale on mówił, że tak nie chce, tak?
Nie wiem.
Dawaj, na drugą stronę idziemy.
Oh shit. Mówiłem, byczu.
Ale fail, co? Ale no gitara jest, zobacz. Podoba mi się.
No ja pierniczę, to jest do wywalenia.
Wywalamy ją?
To już dlaczego, już wiem dlaczego wszystkie gruzy mają tu wyszpachlowane i tak zrolowane, wiesz.
Bo to złomy zardzewiałe, stary, gówno.
Bo próbowały tak, ale nie umiały.
Ta, nie umiały, co nie umiały. Wszystko jest perfekt. Dla mnie nic dodać, nic ująć. Nawet deskę popsuł.
No i ta, ty jesteś git.
No i jest git. No też. No, trochę się znam.
No, bardzo. Tu będzie trzeba...
Jest git. <laughs> Lepiej być nie mogło.